To jaką bramę mamy kupić?
Tęczową.
Tęczową. Janek, czy ty masz jagody na rączce? Pokaż mi tą rączkę tutaj szybko. Tą drugą.
Jakie jagody? Skąd jagody u nas?
Z kaszy myślałam, że z Divi. Ojej, przewidziałem się na szczęście. Tęczowa brama?
Dlaczego tęczowa akurat?
Bo chcę.
Zobaczymy, czy będzie. A może być ewentualnie na przykład szara albo taka w kolorze drzewa.
Brązowa?
O, taka jak ta podłoga na przykład.
To chcę białą.
Białą.
Znaczy jednak jesteś, zmieniasz zdanie.
Dobra, piątka.
Nie jesteś zdecydowany tak jak ja.
Jak zobaczycie białą, to może kupić.
Dobrze, dobrze, Jasiu. Zobaczymy, co tam będzie. Nie wiem, Grzesiek, jak to zrobimy, ale brama chyba naprawdę musi być tęczowa. Żeniek, ile mamy do Jeleniej? Może dzisiaj mnie zabierzesz na tą słynną szybowcową, co?
Ja?
Ty?
Na szybowcową chcesz?
Chcę zobaczyć, a da się tam autem wjechać?
Do pewnego momentu tak, ale patrząc na warunki pogodowe, no to ja bym nie proponował.
No dobra. Zatrąb na naszego małego borsuka. Grzesiek, gdzie ty mnie zabierasz? Nie na randkę.
Bardziej ty mnie, Ania, zabierasz.
To prawda. Jedziemy do Jeleniej Góry, ale to już chyba mówiłam. No i tak jak Janek powiedział, po prostu musimy wybrać bramę. Już dość chyba szperania na stronach internetowych. Trzeba zobaczyć to na żywo. A bramę chcemy montować kiedy, Grzeniek? Po posadzkach. Tak nam doradzono, że tak będzie najlepiej. Ponadto wybieramy ciepły montaż tej bramy, więc faktycznie chyba zrobi to najlepiej po posadzkach, a jak po posadzkach, to wiadomo też, że już po tynkach, ponieważ tynki są wcześniej.
Kierownika budowy, Ania, zapytaj. Czyli siebie. Kiedy?
Po posadzkach.
To ja tu tylko kierowcą jestem.
Grzesiek, mogę bez maski?
Możesz.
Dobra.
Chyba że ktoś cię zaraz tym pługiem zgarnie za to.
Chyba nie. Jesteśmy pod Chris Home'em, tak to się nazywa, Chris Home w Jeleniej Górze. I idziemy oglądać bramę garażową.
Powiem Ci, że tutaj na tych, bo tak mieliśmy na takich małych plakietkach, prawda? Kolory.
Mieliśmy takie, wiecie, jak są otwarte, taki wachlarzyk mały rozwijany.
Oj, lepiej tu widać teraz.
Ojeju, bardzo to widać.
Całkiem inaczej.
Całkiem. Ale wiesz, co jest najgorsze, a może najlepsze?
A u nas jest
Że dowiedziałam się, że jest ponad 200 kolorów takich ral do wyboru i kilkadziesiąt oklein, <laughs> więc wybór nie będzie prosty. O wow.
Winchester? Tak? To u nas? Nie.
No o takim myślałam.
Aha, no bo jest tutaj. Od razu się rzuca w oczy.
Kobieta zmienną jest i naprawdę cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy. To całkiem inaczej wygląda niż na tych małych próbnikach. Na to myślę, że w życiu bym nie popatrzyła, a teraz to nie wiem, czy nie obstawiałabym na taką bramę, a może na taką. Przy bramie, tak, przy bramie to bałam się, że będzie widać, jak wiecie, deszcz pada, że się odbija, krople deszczu, że ona będzie okurzona i tak dalej.
Betonową? Karbon.
A to, ale to jest piękne, to wygląda jak beton. Tak wygląda, jakby to były dziury, <laughs> a to jest takie gładkie.
Ania.
Ja aż bym chciała ci usiąść na kolana, ale nie wiem, czy to wytrzyma.
Nie, nie. Nie będę się... Oj, może być ciężko.
O, nie widać mnie.
Pamiętajcie, że dobrze się do takiej budowy przygotować znacznie wcześniej i podejmować te wybory wcześniej, bo później jak wszystko naraz się zwali wam na głowę, to będziecie takie nieprzemyślane decyzje podejmować, że szok.
To jest bardzo trudne.
Natomiast dużo wcześniej się zastanowić, pojechać, sprawdzić, pozaglądać i wtedy będzie lepiej.
<laughs>
Widać cię, Ania, no.
Ja już po drodze mówiłam, kiedy ta brama będzie u nas montowana, więc kto pamięta? Dopiero jak tatuś posadzki wyleje. Nie wiem, czy ktoś to opisał w nawiasie.
Zgadnijcie, z jakiego poziomu ja to nagrywam. Oczywiście poziom siedzenia. Nie będę się tu przemęczał za bardzo, Ania.
Nasiedziałeś się po drodze.
Co? Wybór prosty?
Wybór co do kolorów to nie jest prosty, ponieważ co do samej bramy to wiadomo, jak ona ma być. Brama ma być funkcjonalna, bo chyba samochodem tam będziemy wjeżdżać, albo będziemy stać przed bramą, bo też tak co niektórzy mówią. Ale generalnie też nam zależało na tym, żeby ona była ciepła, więc wybraliśmy takie poszerzenie bramy i oprócz tego ona będzie jeszcze od spodu uszczelniona, żeby po prostu ciepło ze środka nie uciekało nam. Nie wiadomo, co będziemy w tym garażu robić. A może jakaś siłownia?
Ciepły montaż.
Tak, ale naprawdę, nie śmieję się teraz. Naprawdę wybraliśmy tutaj ciepły montaż bramy. To jest bardzo ważne, Grzegorz.
Będzie siłownia.
Nie no. Niech tam już zajeżdża ten samochód. Jednak, tak myślę. U mojego brata tak jest, prawda? To on nam powiedział, słuchajcie, nie będziecie do garażu wjeżdżać samochodem.
A mój tato wjeżdża codziennie na przykład.
No właśnie, ale wiele osób nam to mówi. Ciekawe jak jest u was, ale...
Właśnie, korzystacie? Czy garaż zmienił swoją funkcję?
On miał u siebie najpierw właśnie stół do ping-ponga, coś tam jakiś bilard, teraz ma ala siłownię i nie będzie zajeżdżał. A my raczej tak.
A ja będę, bo ja lubię ciepełko. Tutaj na dole widać taką uszczelkę i właśnie u nas też będzie taka uszczelka. To jest to, o czym przed chwilą mówiłam. Grzeniek, a co Ci się bardziej podoba tak wizualnie? Taka faktura właśnie, że tutaj jest tak jakby drewno, czy jednak gładka powierzchnia?
Nie wiem. Pomieszane. <laughs> Ale nie, drewno chyba spoko.
U nas to ta brama będzie naprawdę ogromna, ponieważ garaż mamy dwustanowiskowy, więc to można powiedzieć, że to będzie jeszcze drugi taki kawał bramy. To się chyba nazywa fachowo, że to jest brama segmentowa i ona się składa z takich paseczków. Pan mi tutaj przekazał pilocik. To co? Otwieramy?
Mhm.
O, Grzesiek, a to jeszcze tyle wyborów przed nami. Ale taka segmentowa bardzo nowocześnie wygląda i będzie pasowała do naszego domu.
Szukaj inspiracji.
Bardzo. A które segmenty Ci się bardziej podobają? Takie szerokie, czy tak dużo takich wąskich?
Szerokie.
Mi też te szerokie. Te nazwy bardzo podobne są, bo teraz jesteśmy w Chris Home, a sam producent z kolei to jest Krispol, tylko Chris Home jest autoryzowanym salonem i w sumie tutaj zamówimy bramę, stąd będziemy mieć montaż, więc ekipa z Jeleniej Góry przyjedzie do nas na budowę. No i dzięki temu, że to jest autoryzowany salon, to ile, Grzesiek, mamy gwarancji? Jak tam Pan mówił? 5 lat gwarancji przy takim autoryzowanym serwisowaniu, więc na pewno się przyda.
Ja już jestem głodna, od kiedy tylko z domu wyjechaliśmy, więc idziemy teraz coś zjeść. W Jeleniej Górze? Oj, dawno nie jedliśmy, ale tu krążą legendy o jakichś burgerach, więc idziemy zobaczyć. Ty masz nawet ze mną dobrze, ja ci drzwi otwieram, <laughs> Grzesiek.
Ja zawsze ciebie pierwszy.
Ty z kamerą idziesz, a ty mnie przepuszczasz.
Ja zawsze kobiety puszczam przodem pierwsze. Pamiętaj, Ania. A to nie głupio, jak ktoś pomyślał. Chociaż ja powinienem otworzyć. Ania, śnieg leci.
No, uważaj.
No.
I tak, no teraz zaraz wszystko. Z E Y P N.
Sprawdzimy sobie.
Oj, przepraszam.
Te są troszkę takie małe i mocno odstają.
Co? Tak.
Te są małe? No, te, tak?
Teraz się naprawdę ale poproszę na chwilkę, rozszerzamy myślę, że to
Ojej. Czuję, Ania, że to będzie zmiana na lepsze. Ale ładnie wygląda.
Ładne są. Co Grzesiek? Też ładne. Odważne?
No, odważne.
Chyba nie.
Tutaj, więc to jest taki duży element.
Poproszę.
No tak się trochę mi rozmazuje.
Mhm. A gdybyśmy zrobili w tą stronę?
Grzesiek, zamykamy kanały na YouTubie, chyba nasze oczy tego <laughs> już nie wytrzymują. Pożegnaj się z widzami.
Może tutaj troszeczkę lepiej.
To już koniec. W końcu dobrze widzisz, Grzeniek? A ty tak czasami mrużysz oczy, nie? I bolą cię.
No jak mam się coś tam tak właśnie w oddali przyjrzeć, to E, Z, D, V, O, no dobrze widzę. Nie no, że... No patrząc na to, że nigdy nie chodziłem w okularach, to trochę mi się buja wszystko. Tak. Ania, no niemożliwe, na okulary się zdecydowałem.
Niemożliwe, że ja aż dwie pary i powiem wam, że naprawdę było warto przyjechać aż tutaj.
Ania dwie.
<laughs> Naprawdę warto.
Ania dwie pary, a ja... A to mój pierwszy raz. Jak jeżeli ktoś pyta o moje pierwsze razy w Q&A ostatnio, to jeżeli chodzi o okulary, to będzie mój pierwszy raz.
Ale ładne. Grzesiek, zmęczę cię o parę zdjęć.
Burger bez bułki, Ania.
<laughs> No, ale fajnie, że tak można.
Kto tak robi? Tylko ty i ja.
Czekaj, bo ja się boję tutaj, że jakiś sopel spadnie.
Jedzonko.
Jedzonko gotowe, idziemy.
Koniec, kropka. Nie ma pożegnań.
Do zobaczenia. Dziękuję za dzisiaj.
Cukru, Ania, nie ma.
Bez cukru, bez cukru, kawusia jeszcze na drogę.
O, najedzeni, zaraz się opijemy i można się żegnać.
I do spania.
Naprawdę.